Jesteśmy po zwycięskim meczu Siarki Tarnobrzeg z Wólczanką Wólka Pełkińska, a z nami jest trener Grzegorz Opaliński. Panie trenerze, jak pan oceni ten mecz?
Dobry mecz uważam w wykonaniu obydwu drużyn, zarówno Wólczanki, jak i nas Siarki. Także szkoda, że kibice nie mogli tego meczu oglądać na żywo. No wiele naprawdę dobrych akcji z obu stron. No też dramaturgia, prawda? Dwa niestrzelone rzuty karne. No i cóż, no i nie ukrywam, że jestem bardzo szczęśliwy, że wygraliśmy to spotkanie, ponieważ no tutaj ostatnie mecze nam nieźle szły. Zarówno no, 2 tygodnie temu na Podlasiu prowadziliśmy 2-0 do przerwy, tak jak dzisiaj tutaj w Wólce i przegraliśmy 3-2. Dlatego ta bramka stracona na 2-1 trochę, że tak powiem, nas, no nie ukrywam, zdenerwowała, ale moja drużyna stanęła na wysokości zadania. Trochę uspokoiliśmy grę i niewątpliwie interwencja bramkarza, który obronił rzut karny, była tutaj, uważam, no bardzo istotna i kluczowa w tym meczu. Także cieszę się, że dzisiaj zdobyliśmy 3 punkty, bo ostatnie dwa mecze z Podlasiem, jak i z KSZO, gdzie straciliśmy bramkę w doliczonym czasie gry, na pewno trochę, że tak powiem, wybiły nas z takiego rytmu, ponieważ no, zarówno na treningach, jak i w meczach uważam, że prezentujemy się całkiem nieźle, ale te wyniki nie były adekwatne do naszej gry, dlatego dzisiaj cieszę się niezmiernie z 3 punktów.
Czy jak rzut karny sędzia podyktował, to myślał pan, że wróciły demony dwóch ostatnich meczów?
No tak, oczywiście. No nie ukrywam, że nie widziałem tego karnego, bo obróciłem się do tyłu, już nie chciałem na to patrzeć, dlatego tam mi chłopaki recenzowali tą bramkę, potem sobie na wideo zobaczę. No, co dużo mówić, no na pewno każdy z nas tutaj się no, <laughs> trochę zmartwił, ale patrzyłem na zegar, widziałem, że jeszcze jest 15 minut i liczyłem cały czas, że jeszcze powalczymy o zwycięstwo. No, skończyło się tak, jak się skończyło, wygraliśmy i to, co mówię, jestem bardzo zadowolony.
Tydzień temu nie przebierał pan w słowach dotyczących gry pana zespołu. Czy widać było na treningach w tygodniu poprzedzającym ten mecz, że zawodnicy chcieli naprawdę udowodnić panu, że jednak nie są tak źli, jak ich tam pan ocenił?
Tak, ja od wielu tygodni już widzę to, że ta forma u nas zwyżkuje. Dobrze prezentujemy się na treningach, dobrze pracujemy. Dzięki Bogu też no, nie mamy żadnych kontuzji poważnych i to widać to, że drużyna idzie do góry. I też w grze widać było zarówno i na Podlasiu, gdzie rozegraliśmy pierwszą połowę, chyba najlepszą od początku sezonu. No tylko bo tak jak mówię, no nie byliśmy tacy konsekwentni. Z KSZO stworzyliśmy mnóstwo sytuacji i można powiedzieć, że praktycznie zremisowaliśmy wygrany mecz.
No i byłem, nie ukrywam, bardzo zły, zresztą wszyscy byliśmy źli, zawodnicy również. I dlatego dzisiaj tych sytuacji nie było za wiele, ale no zdobyliśmy dwie bramki i wygraliśmy, to jest najważniejsze, bo co z tego, że tworzymy sytuację, jak nie wygrywamy meczów, a zwycięstwa są najważniejsze.
Jeszcze jedno pytanie, czy jest pan człowiekiem przesądnym?
Nie, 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 nie. Nie wierzę w przesądy żadne.
Bo ponieważ mecz rozpoczął się od tego, że ugrzęźliście w błocie 3 lata temu, Motor Lublin również ugrzązł tu w błocie i przegrał mecz.
Słyszałem tą historię, ale ja nie wierzę w jakieś przesądy, nie, po prostu mnie takie sytuacje trochę bawią, ale no tam są ludzie, którzy w to wierzą, ja w to nie wierzę, akurat dlatego na to w ogóle nie patrzyłem.
Jeszcze przed wami jest praca do wykonania, trzeba wypchnąć autokar. Czy jesteście już na to gotowi?
Tak, jesteśmy. Myślę, że po wygranym meczu na pewno, by to powiedzieć, ta energia jest pozytywna i będziemy wypychać autobus. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.